Pochodzę z normalnej wioseczki pod Zieloną Górą. Tutaj się uczyłem, tutaj też zdobywałem zawód, doświadczenie, ale tutaj też nastąpił mój upadek, i o którym zaraz w kilku zdaniach też powiem. Zanim właśnie to powiem, to pragnę też Was poinformować o tym i przekazać taką fajną wiadomość, że jest możliwość odbudowania swojego życia. I zanim to wszystko nastąpiło, po skończeniu tych wszystkich moich szkół, czyli podstawówki, liceum ekologicznego, którego już przez te właśnie pierwsze moje błędy nie skończyłem. Skończyłem później zawodówkę, liceum wieczorowe. Miałem kochaną swoją pasję, kulturystykę. Bez świadomości tego dzisiaj też właśnie ubrałem tą koszulkę z moim fajnym gościem, którego poznałem w zeszłym roku, uścisnąłem jemu dłoń. No i upadek między innymi był taki, że szukałem w domu ojca i matki. Mama długo pracowała, pracowała w banku na dość wysokim stanowisku. Tata był zwykłym pracownikiem, mechanikiem i w domu byliśmy sami z siostrą. Później, mając dziesięć lat, urodził się nasz brat, którego też wychowywaliśmy, więc pełniliśmy taką pośrednią rolę w pomocy rodzicom. I później, mając te piętnaście siedemnaście lat, rozpoczął się, tak to nazwę w cudzysłowie, mistrza świata, <laughs> początek moich upadków, czyli pierwsze kradzieże, pierwsze włamania, pierwsze próby z narkotykami. Yy, jeszcze chcę tylko dodać, że mając czternaście lat spróbowałem pierwszy raz alkohol, mocny alkohol i poczułem się jak Bóg. Pomyślałem sobie wtedy, że jest to coś, co wyzwala we mnie, że mogę zrobić wszystko. Ale to było wciąż takie złudne i, yy, i bardzo iluzoryczne myślenie z mojej strony. Upadek, yy, o którym chcę teraz Wam powiedzieć i w pewien sposób przestrzec, bo ja osobiście nie miałem takiej możliwości, żeby posłuchać kogoś takiego. Yy, Nie chcę tu się, broń Boże, czym wyróżniać, tylko tym, co ja przeżyłem, że jest nadzieja. Upadek był, można powiedzieć, bardzo powolny, ale bardzo mocno skuteczny. Pamiętam, jak moja mamusia mówiła mi: Przemek, nie zadawaj się z tymi chłopakami, a ja mówiłem: mamuś, przestań. I, i za kilka tygodni zapukała o szóstej rano do nas policja i było przeszukanie. Tam były kradzione rzeczy z włamania.
Później nastąpił moja jedna ucieczka z domu, druga, wyjechałem do, do, do Łodzi, do, do cioci mojej. W międzyczasie wróciłem, mm, wróciłem i, i później po pewnych tutaj takich, można powiedzieć, cichociemnych, mieszanych, czarnych interesach musiałem uciekać tutaj stąd. Musiałem uciekać, bo, bo miałem groźbę zagrożenia życia. Przez to, że oszukiwałem swoich, można powiedzieć, z którymi pracowałem. Ale moja chęć zarabiania pieniędzy i to było takie wielkie i też właśnie ta chęć doprowadziła mnie do, do tego upadku, w którym, w którym się de facto znalazłem. Pamiętam, jak mieszkałem w Poznaniu na dworcu i wyszukiwałem małżeństwa z dziećmi, bo miałem świadomość, że, że dzieci wszystkiego nie zjedzą i podchodziłem, brałem tackę, mówiłem, ja za państwa odniosę i, i jadłem te rzeczy. To był, to, to było wtedy bardzo, bardzo źle w moim życiu. Niemniej jednak <laughs> wciąż wydawało mi się, że ja wszystko kontroluję, no bo mam też takich przyjaciół, yy, co, co mieszkają na ulicy i są. Yy, a tak nie było. A tak nie było. Później wyjechałem do Warszawy do pracy i zacząłem odbudowywać. W międzyczasie poznałem już moją żonę. W międzyczasie próbowałem coś właśnie, coś takiego robić, żeby się z tego, z tego wszystkiego wyrwać. Poszedłem do normalnej pracy yy, i wtedy piłem, można powiedzieć, okazjonalnie, czyli tylko jakieś grille, jakieś imieniny. No niemniej jednak Bogusia, moja wspaniała żona, za której, której bardzo dziękuję, dziękuję Bogu, że mi ją postawił na mojej drodze, bo to jest kobieta, która przeszła ze mną krzyż, ale też y, bardzo wiele mi pomogła. To, to dzięki Bogusi dzisiaj mogę też do Was mówić i dzielić się tym, że mając trzy próby samobójcze, y, jedna z nich jest uwidoczniona do dziś na mojej ręce, bo tamte życie to było dla mnie przekleństwo. Tylko przekleństwo dlatego, że ja nie potrafiłem nic w tym życiu zrobić, nie, no, zrobić, nie chciało mi się. Nie miałem żadnej motywacji. I dopiero w momencie, jak poznałem ludzi, którzy żyli bardzo podobnie jak ja, czyli mieli też firmy, bo, bo, bo miałem, miałem z Bogusią też firmę dobrze prosperującą, mieli dobre samochody, potracili to wszystko jak ja i mieli coś takiego wewnętrznego, że ja pragnąłem tego mieć, taką wewnętrzną radość, wewnętrzną pogodę ducha. I powiedzieli mi, co mam robić. Powiedzieli mi, co mam robić, żeby zająć się swoim życiem. Wspomniałem wcześniej też o, o swoim upadku, ale też pragnę nadmienić, podkreślić to, że dwa razy w więzieniu, kiedy odsiadywałem dość krótki wyrok, jednak był to okres Wigilii i Bożego Narodzenia. I pamiętam tutaj w Zielonej Górze Oddziałowy tego, tegoż właśnie aresztu powiedział do mnie: no Przemek, niedługo się spotkamy, ty tu jeszcze wrócisz. Na szczęście ja tam już nie wróciłem jako osadzony, ale wróciłem jako taki dający nadzieję właśnie tym chłopakom, że, że można swoje życie, że można swoje życie odmienić, że więzienie czy przestępczość kryminalna nie jest wyznacznikiem do tego, do, żeby mieć bardzo źle w życiu. Dzisiaj jak gdzieś mam zwykłą kontrolę, zatrzymuję się, bo chcę podkreślić też słowo uczciwość, żeby to też wybrzmiało. Co siejesz, to zbierasz. Ja całe życie siałem obłudę, strach, nienawiść i w zamian to również otrzymywałem. Natomiast dzisiaj <laughs> staram się siać radość, uśmiech, pomocną dłoń, nie kosztem oczywiście rodziny, bo rodzina i wspólnota, o której teraz powiem kilka zdań, to, to jest coś najważniejszego, coś najważniejszego, co, co dzisiaj mam w życiu. To są ludzie i przyjaciele, na których mogę liczyć. To nie są pseudo przyjaciele, których miałem, jak, jak piłem z nimi alkohol i, i się gdzieś tam przytulaliśmy i były teksty: bracie, ja za tobą w ogień, a później pierwsza lepsza konfrontacja i, i było palcem to on. Dzisiaj są to prawdziwe przyjaźnie, dzisiaj są to przyjaźnie oparte na wartościach, które kiedyś nie były dla mnie znane. Poznałem wspólnotę, która pokazała mi, wspólnotę ludzi trzeźwiejących, którzy prowadzili takie życie jak ja, czyli kradli, oszukiwali, pili alkohol, nadużywali narkotyków. Pokazali mi inną drogę, pokazali mi, że można żyć inaczej, że jedną z ważniejszych rzeczy to jest to, żeby być uczciwym i poświęcić drugiemu człowiekowi czas. A drugi człowiek to jest ten, kto jest koło mnie, czyli moja żona, moje dzieci, moja rodzina, moi przyjaciele. Ja tego czasu nie poświęcałem. Tu widzicie, od samego <laughs> początku mam okulary, ponieważ dzisiaj, jak kręcimy ten materiał, jest słońce. Ja kiedyś te okulary zakładałem tak, żeby nie być rozpoznawalnym, żeby, żeby uciekać. Dzisiaj te okulary tylko za, zakładam dlatego, że, że świeci słońce, bo nie wstydzę się siebie, nie wstydzę się tego, co robię, co robiłem, bo poznałem wartość właśnie swoich rąk. Dzisiaj mam głęboką świadomość, że te pewne rzeczy, przez które przeszedłem, one mi były do czegoś potrzebne, do tego, żebym, żebym powiedział wam, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, że, że jest inne wyjście, że to nie trzeba leżeć na tej ławce, bądź niekoniecznie leżeć, bo mieć chatę z basenem, ale też y, być w pewnego rodzaju upadku, upadku duchowym. I tutaj na tej, na tej płaszczyźnie duchowości też gdzieś zrozumiałem, że każdy ma swoją drogę, są różne wyznania i różne przekonania religijne. To nie, nie usprawiedliwia mnie do tego, żebym ja kogokolwiek w jakiś sposób deptał, tak jak, jak kiedyś gdzieś deptałem ludzi.
Jednym ze zdań, które usłyszałem od, od wspólnoty, od przyjaciół, których zacząłem na nowo poznawać, to było zdanie: Przemek, jesteś wartościowym człowiekiem i walcz o swoje życie, bo jesteś tego wart. I to też chcę, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, żeby to wybrzmiało też gdzieś z tyłu twojej głowy, że nieważne gdzie jesteś, w jakich okolicznościach, to warto walczyć o swoje marzenia, o swoje cele, o swoje ideały swojego życia, bo wspa- czymś wspaniałym jest, tak jak ja dzisiaj, po wielu, wielu latach, z radością i z uśmiechem robić te rzeczy, które, które robię. Na koniec chciałbym podsumować pewne te wszystkie rzeczy, żeby to tak dobrze wybrzmiało do ciebie właśnie, drogi słuchaczu, słuchaczko, drogi kolego, koleżanko, droga mamo, tato, czy babciu, dziadku, jeżeli tego słuchasz, żebyście poświęcali więcej sobie nawzajem czasu, bo to jest jedyny sposób na to, żeby okazać drugiemu człowiekowi miłość. To jest coś bez, bezwarunkowego i coś wielkiego. Ja dzięki temu, nie znaczy, że jestem idealny temu, temu wszystkiemu, co robię, ale dzisiaj wracam do domu z pracy i zastaję uśmiechniętą żonę. Dlaczego? Bo jest coś takiego, co powiedziałem wcześniej, odzyskałem swoją wartość. Wartość człowieka, wartość y, osoby, którą jestem. Mam świadomość, że godność, którą odzyskałem jako ojciec, jako mąż, jako syn, jako człowiek, jest dla mnie czymś wspaniałym. To, to jest to, co usłyszałem właśnie na początku od swojej wspólnoty, że świeca, która się pali, to jest płomień nadziei. I, i właśnie Tobie chciałbym dać tą nadzieję, że jest możliwa zmiana swojego życia.
Dorastałem na takim blokowisku na Ursynowie w wczesnych latach dziewięćdziesiątych. To były takie dość szare lata, gdzie dilerka, kradzieże, przestępstwa, wymuszenia były dla mnie jako dzieciaka czymś normalne, taką sposobem na zarabianie i żeby należeć do pewnej paczki, czyli taki czas spędzania, spędzania czasu. Ja nigdy nie wpadłem do takiej paczki, ja się po prostu w niej wychowałem. Miałem starsze rodzeństwo, znałem innych ludzi niż powinienem znać, ja po prostu w tym dorastałem, wszyscy znali mnie i obserwowałem, jak to wygląda. Jak wyglądała kradzież samochodów, obrabowanie sklepu, kradzież w autobusach, dilerka, handel pewnymi towarami. No i ja patrzyłem na tych ludzi i zauważyłem, że oni się zawsze boją i mi się to nie podobało. Nawet jak mieli pieniądze, oni zawsze za siebie musieli patrzeć, nie ufali swoim przyjaciołom, swojej rodzinie, nikomu nie ufali. Mimo że mieli pieniądze, nie wydawali mi się nigdy szczęśliwi.
Gdy zacząłem dorastać, musiałem, miałem, miałem taką decyzję, czy ja będę chciał z nimi bardziej należeć do spółki, czy ja po prostu będę tak zwanym takim zwykłym szaraczkiem, który chodzi do szkoły i nigdy nic w życiu nie osiągnie. Bo oni zawsze mieli więcej pieniędzy ode mnie. Przez to, że oni się po prostu bali, nikomu nie ufali, nie wydawało mi się to opłacalne. I z biegiem czasu zauważyłem, że co drugi mój znajomy, co rok, co dwa, albo kończył w więzieniu, albo został przez inny gang, powiedzmy, przejęty, wykluczony, powiedzmy, ze społeczeństwa przestępczego, bo okazał się konfidentem, albo okradł niewłaściwych ludzi, albo po prostu został bardzo pobity. Co najmniej trzech, czterech moich znajomych nie żyje. Jeden został, zniknął, zabity, kilku siedzi w więzieniu, w dwóch, trzech popełniło samobójstwo. Jeden się zapił na śmierć. No i tak te towarzystwo całe, które wtedy jeździło świetnymi samochodami, się rozsypało. Ja z nich wyrosłem i kilka osób i dziś jest tak, że ja założyłem firmę, zatrudniam ludzi, zarabiam bardzo dobrze, myślę. I ci sami ludzie, co kiedyś mnie na, zachęcali, żeby ukraść jakieś radio samochodowe, włamać się do sklepu monopolowego, dzisiaj oni przychodzą i proszą mnie o jakieś tam drobne pieniądze, dziesięć, pięćdziesiąt złotych, bo im na wódkę nie starcza. No i taki jest morał tej historii. Część nie żyje, część siedzi w więzieniach, reszta po prostu się rozpierzchła, czy uciekając do Londynu przed policją i powiedzmy gangsterskimi porachunkami, a ja sobie żyję normalnie, prowadzę firmę i czuję się z tego dumny. Bo dzisiaj morałem jest taki, że ja mam pieniądze z uczciwej pracy, oni nie mają nic.